Jak się nie dać modowej nudzie, jeśli takowa w ogóle występuje?
Nie, nie, no właśnie moda to jest taka historia, że w niej nie ma kompletnie nudy. To jest tak, że cały czas dzieje się coś nowego. Ja myślę, że to jest właśnie taka dziedzina, że jeżeli nie chce się ulec nudzie, stagnacji, monotonii, to należy wejść w modę i wtedy już na pewno nikt nie będzie narzekać na nudę, na pewno nikt nie będzie narzekać na nadmiar pieniędzy i na pewno nie będzie nikt narzekać na genialną, w ogóle fantastyczną przyjemność.
Przyjemnością jest zabawa kolorami, to właśnie ubarwia modę, tę nudę przełamuje?
No, w ogóle przyjemnością jest wydawanie pieniędzy na ubrania. To jest fantastyczna historia, że mam, pracuję i jakby sprawiam sobie przyjemność, kupując rzeczy kolorowe, ale i niekoniecznie kolorowe.